Z strony papugaG i dzisiaj arbuziany odcinek. Będę robił z arbuza rzecz. Dobrze, no to to może być też taki poradnik. No dobrze, to jak chcecie zrobić rekina z arbuza, takiego o, to potrzebny wam jest nóż. Nóż. Tak, nóż. I najprostszego oczywiście. No dobrze, to najpierw robicie o tak. Takie tutaj nacięcie. No dobrze, musicie do... O, jak jest tutaj takie coś, to musicie dotąd to rozkroić. Ja tutaj zaraz... O matko, trudne to. Dobrze, to czekajcie chwilę. No dobrze, teraz jak już mamy takie o tutaj nacięcie, to robicie takie o tutaj na górze. O, jak tutaj się kończy, to musicie tak doprowadzić. O, ja tutaj sobie zaznaczę. Tak musicie doprowadzić, żeby było tam, gdzie się zaczęło te pierwsze nacięcie. Na przykład u mnie tutaj. Dobrze, to odpauzuję jak będzie. Dobra, w sumie jednak odpauzuję, bo będziecie mi pisać w komentarzach, że o, ja nawet nie wiem, jak to zrobić. No to odpauzuję. A potem, jak już mówiłem, musicie zrobić te nacięcie tutaj, żeby był taki kwadracik, taki trójkącik odcięty. O matko, trudne. Nie, nie, nie. No dobrze. O, jak macie takie coś, to odkładacie na bok. I teraz widzicie takie coś. Jak macie, no to bierzecie taki na przykład mniejszy troszkę nóż i tutaj robicie nacięcia, takie jakby wyglądało, że to są ząbki. U mnie. Tak. Tak. I robicie takie ząbeczki. Nie wyszło mi to za ładnie, ale już co z tego? Nie jestem jakimś perfekcjonistą. No dobrze, to w sumie jest na to łatwiejszy patent, że najpierw zrobicie sobie takie coś. O, wiecie, gdzie będziecie chcieli to zrobić, więc tak musicie jakby, że tak powiem, to sobie tak namierzyć. O tak.
O, całkiem nie aż tak trudno. Jak to oglądacie oczywiście, to może i będzie trudno. Ja to robię tam pierwszy raz, więc nie miejcie mi tego za złe, że po prostu nie umiem. <laughs> A, jakbyście się pytali, skąd to jest, to na YouTube kiedyś oglądałem takie fajne rzeczy z arbuza i mi się spodobało. No więc, no dobrze. Okej. Dobrze. No to patrzcie. Tutaj jest taka linia. Tutaj, o. I musicie zostawić tak dobrze wyciąć, żeby były tutaj... O matko. Żeby były tutaj takie, o, ząbki. Z tego tutaj arbuza. Ze skórki arbuza, żeby wyglądało jak zęby. O matko. Tamtym nożem to się nie da. Dobrze. I tutaj z obu stron. Opa. No matko. Jak ma... Tutaj mi już wyszło takie coś. O takie. Teraz muszę... O Jezu, źle to robię. Zapauzuję na chwilę. Okej, sytuacja jednak opanowana. Tutaj. O, takie o mają być ząbki. Tylko nie mają być tak jak moje. No, odpadają. Tylko mają być sztywne. O, na przykład tutaj taki będzie ząbek. Mniejszy trochę. Opa. No i super. O i teraz, jak macie takie o tutaj ząbki. Matko. O, jak macie tutaj takie ząbki. O Jezu, to nie wygląda ładnie. Dobrze. No i w końcu mogę powiedzieć. Jak macie tutaj takie ładne ząbki, to musicie zrobić je całym tutaj. O, więc zapauzuję. Tak sobie jednak pomyślałem, że mogę zrobić to tak. O, tutaj takie ładne nacięcia. Może mi nie wyszło ładnie, bo ja to pierwszy raz robię. I więc tutaj takie mają być nacięcia.
Tak dotąd i to potem odciąć. O i takie mają być ząbki. Takie, o. Jak nic nie widzieliście, to przybliżę, to pokażę jeszcze raz. Takie. No dobrze, kontynuując. Tak sobie pomyślałem, że może nawet podeślijcie mi w komentarzach rzeczy, które można zrobić czegoś innego. To może i zrobię. Będzie fajnie. Na odcinkach przynajmniej będzie co robić. I ten odcinek traktujcie, jakby to był poradnik. Jak zrobić takie coś ładnego z arbuza. Może mi to za ładnie nie wyjdzie. Stój, arbuz. O. No dobrze. I tak poza tym w ogóle jak to oglądasz, to fajnie się cieszę. Chociaż nie wiem, po co ci to oglądać. No chyba, że chcesz to zrobić, to dobrze, możesz oglądać. Jak nie chcesz zrobić, to przynajmniej będziesz mógł albo mogła kiedyś to zrobić. No albo nawet teraz. Nie wiem. Więc jeżeli... Tak poza tym, to zostaw łapeczkę w górę, ucieszę się. Zasubskrybuj kanał, żeby mieć mnie na bieżąco. Odcinki nie wiem, czy będą tak często, ale dzisiaj może jeszcze innego wstawię. Więc chyba się cieszycie. No dobrze, i jak... O, okej, tutaj prawie, że pierwsze jest zrobione. Więc jak macie zrobione, tak o, takie ząbki, musicie je zrobić z dwóch stron. Najtrudniejsza rzecz. O, no nie, no patrzcie, no tak, to nie może być. Okej. Jak macie zrobione ząbki, to możecie, jak są takie zęby, oj, no nie widzicie, jak są takie tutaj ząbki, to z tej strony też muszą być. Fajnie, cieszymy się. Więc zapauzuję i wy będziecie mogli sobie takie zrobić. Okej, mi zostało jeszcze tylko tyle miejsca. I muszę to szybko tak sobie wygospodarować. No dobrze, kontynuując. Jak będziecie słyszeli na moich odcinkach takie czasami tyk, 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 to zegar, bo no głośno jest. Bardzo głośno. Będę musiał kiedyś nastawić.
No dobrze. Tutaj mi już zostało tylko trochę. Wiecie co? Ja chyba bym nie nazwał tego, co ja robię rekinem, tylko bardziej jakąś potworem, bestią. Więc to jest bestia. Bestia jakaś. Niech to. O, i jak wyszło wam takie coś, takie ząbki po obu stronach, takie, to teraz odkładacie ten ogromny arbuz na bok, a bierzecie ten mały. To, co wam na początku zostało. Jak to wyrzuciliście, to straciliście. Naprawdę straciliście. Jak macie ten arbuz, przetnijcie go na pół. O tak. Nie wychodzi mi za bardzo cięcie. No. Jak macie takie coś, takie. Odkładacie tą małą połówkę na bok. Nie wyrzucajcie. I odkrajacie to. Ten arbuz, jadalny arbuz, odkrajacie, bo nie będziecie wyrzucać, chyba że jesteście źli. O Jezu, trudniejsze to niż myślałem. Okej. I jak macie już to prawie że zrobione, to musicie tylko odkroić jadalną część arbuza. Co nie jest takie proste. Bo trudne jest. Powiem tylko tyle. Jest trudne. O, no i macie takie coś, prawda? Więc teraz wyjmujecie wykałaczkę. No to możecie sobie zjeść. Dobra. Wyjmujecie wykałaczkę. Poczekajcie chwilę. Mogą być duże albo małe, zależy jak kto woli. Ja mam małą, niestety. No to jak macie tego dużego arbuza, kuwacie tak o. O ile to się tak robiło. I potem ten bok tak. I macie takie coś. O matko.
Takie coś. Żeby było bardziej sztywne, możecie jeszcze drugą wbić. Ja tak zrobię. Więc poczekajcie chwilę. Dobrze. Jak wtedy nie wiedzieliście, to teraz są tutaj dwie wykałaczki, prawda? Widzicie jedną chyba. Jest trudniejsze to. O, są dwie wykałaczki. Tu i tu. Widać? Widać. No to musicie to wkuć tak, żeby wyglądało jak płetwa łogonowa czy ogon. No, w sensie coś, jakaś płetwa za. Oj, jak... Czy ten arbuz musi być taki mocny? Lepiej sobie przytrzymajcie albo coś z tym zróbcie, nie wiem. O, jak macie... Nie wyjdzie mi to nigdy. Dobrze, to najlepiej to wkujcie najpierw to. W jakichś dwóch miejscach. Weźcie arbuza i wkujcie. Chyba że zrobicie tak jak ja. Więc muszę wziąć nowe wykałaczki, więc poczekajcie. Dobrze. Jak macie takie dwa tutaj różki wbite, to chociaż spróbujcie to wbić w to, bo mi się to w ogóle nie udaje. No, na przykład tu i tu. Udało się. Powiedzmy, że się udało. Jak macie takie coś, taką tutaj, że tak powiem, jamę, o, no to potem zostaje wam tylko to, co jest tutaj w środku. To, miąższ, jakoś tak. Odkroję to. W końcu, <laughs> nie będzie przeszkadzało. I teraz z tego możecie zrobić kulki na przykład. Ja mam tylko takie coś. Więc na przykład najpierw pokażę wam, jak to mogłoby wyglądać. Wezmę to, co mi zostało. Tak byśmy mogli wziąć, albo ty byś mógł. Mógł albo mogła, nie wiem. Nie wiem w ogóle, kto mnie ogląda. O, i bym miał taką kulkę. Można ją zjeść. Nawet ja sobie zjem. Albo może po odcinku zjem. Co ja. No i tak by to wyglądało, ale że ja nie umiem tego robić, to mi nie wyjdzie, więc zostajmy przy tym arbuzie. Możecie dorobić mu tutaj jakieś oczałki z noża albo jakoś. O, ja tu sobie tak zrobię. Jakieś oczki narysuję. O, nie umiem rysować za bardzo. Nie wychodzi mi. O, jest ładnie.
Nożem to rysuję. O i tutaj możecie zrobić jeszcze te źrenice. Nawet wypadałoby jakąś źreniczkę mu zrobić. O i tutaj jest takie jedno oczko. Tu będzie drugie. Ja wiem, że to nie jest symetryczne. <laughs> Nie umiem nic zrobić z arbuza. O, i tutaj jeszcze oczko. No dobrze, zrobicie tutaj sami sobie oczko. O, na przykład tak. Takie o. Tutaj jest jedno takie, a tu będzie zaraz drugie. Jest. Jak macie takie o oczka tutaj dziurki, no to teraz cieszcie się tym, co zrobiliście. Zostawcie łapeczkę w górę, jak się podobało. I papa.